Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie w programie <clears throat> ezoterycznym na żywo z Państwa udziałem. Nazywam się Turlej Iwona, jestem tarocistką, numerologiem kabalistycznym, ale jak wiecie, głównie pracuję jako medium. Jako parapsycholog również wykładam dla Państwa, robię różne kursy, warsztaty, a dzisiaj będę dla Was prowadzić program na żywo do piętnastu minut po północy. Dziś wyjątkowa energia. Dziś jest w studiu pachnąco, <laughs> kwitnąco i błyszcząco. Dziś Dzień Kobiet, dzień naszego święta, Panie. Bardzo silna energia, najsilniejsza energia to jest energia żeńska i dzisiaj o niej sobie będziemy opowiadać. Co możemy, do czego nasza energia może być wykorzystywana, do czego możemy jej używać i jak współpracować same ze sobą, żeby żyć w zgodzie oczywiście z naszą fantastyczną, cudowną i bardzo, bardzo obfitą energią kobiecości. Zapraszam Państwa do udziału, do telefonowania, do wysyłania es em esów również, do zadawania pytań. Telefon do studia siedemset osiem pięćset siedemdziesiąt siedem dwieście dwadzieścia. Bezpośrednio tutaj ze mną rozmawiasz i możesz zadawać mi pytania. Natomiast wszyscy Państwo, którzy są e, oczywiście zdecydowani, by e, drogą es em esową zadać mi pytanie, zachęcam i zapraszam do wysłania es em esa o treści e, pomoc ze swoim imieniem, datą urodzenia, konkretnym pytaniem pod numer dziewięćdziesiąt dwa pięćset dziewięćdziesiąt cztery.
Wszyscy z Państwa, którzy są poza granicami naszego kraju, również zapraszam i zachęcam do telefonowania. Mamy dla Państwa dwie linie telefoniczne. Łatwiej było się do studia tutaj dodzwonić. Kierunkowy na Polskę plus czterdzieści osiem, dwa stacjonarne numery do studia, z nich to dwa sto piętnaście szesnaście, dwadzieścia dwa dwieście dziewięćdziesiąt dwa trzydzieści dwa dwa. Serdecznie zapraszam do udziału. Jako że na samym początku programu zawsze najpierw dzielę się z Państwem informacjami odnośnie jak tutaj można się ze mną skontaktować, to jeszcze tylko przypomnę na wstępie, że podczas mojego programu zawsze możecie Państwo zapisywać na oczyszczanie energetyczne, które dla każdego z nas, również dla mnie, jest bardzo, bardzo istotne, zwłaszcza w tych czasach, które mamy teraz. W czasach lęku, w czasach strachu, w czasach wielkiej naprawdę niewiadomej. Aczkolwiek mam nadzieję, że gros Państwa jednak zachowuje pozytywne nastawienie, pozytywne myśli i ma w sobie siłę i wiarę do tego, żeby no, nie dać się też tak naprawdę zdołować i cofać ze swoich działań na przyszłość. S M S, który wysyłacie odnośnie oczyszczania energetycznego, to S M S o treści oczyszczanie, wpisujesz swoje imię, datę urodzenia, wysyłasz pod numer siedemdziesiąt cztery szesnaście. Zapraszam serdecznie do udziału. I z innych rzeczy to, kochani, na razie, na razie tyle. <clears throat> Bo oczywiście wszyscy wiecie, jak nas oglądać. Możecie również przez naszą stronę internetową w w w kropka ezo t v kropka p l, ale dzisiaj najłatwiej jest nas oglądać i być z nami na bieżąco nie tylko przez telewizję Gold T V, ale również naszego Facebooka Ezo T V w Gold T V na Facebooku. Zachęcam do lajkowania i tam zawsze oczywiście będziecie mieli Państwo przypomnienie odnośnie programów ezoterycznych i kto w danym dniu ten program prowadzi. Mój następny program <clears throat> będzie w przyszły poniedziałek i bodajże środę, czyli już tak Państwa zapraszam na kolejne moje, moje programy. Czekam na pierwsze S M S od Państwa, na połączenia. <clears throat> Zachęcam do, do rozmowy oczywiście. No, w dzisiejszym mam nadzieję, że wszystkie panie otrzymały chociaż jakiś jeden drobny kwiatuszek z pięknym uśmiechem, bo jednak celebracja, <clears throat> prawda, tego święta Nie powiem, że jest nie wiadomo jak ważna, tak? Natomiast kobieta jest ważna każdego dnia roku, nie tylko ósmego marca. Dzisiaj jest taki dzień właśnie wyjątkowy, gdzie szczególnie, szczególnie się pamięta o, o swoich kobietach i jest się dla nich miły. Natomiast dobrze by było i fajnie, gdyby, gdyby tak było dziewczyny cały rok. Natomiast wiadomo, że życie jest różne, czasem bardziej kolizyjne, czasem mniej kolizyjne, ale zawsze musimy się z czymś zmagać. Dlatego bardzo ważne jest, żeby zachowywać zdrowy rozsądek i przede wszystkim chronić swoją energię, chronić swoją energię kobiecą, żeńską. Aczkolwiek, jak wiecie na pewno, bo ja często o tym mówię, że mamy również, jesteśmy podzieleni przecież na, na połowę, tak? Mamy stronę żeńską, czyli lewą w naszym ciele, no bo musi być równowaga. Natomiast u mężczyzn jest po prostu odwrotnie. Więc jeżeli chodzi o ogólnie naszą układ, tak, nieodpornościowy, jeżeli chodzi o energetykę, to wiadomo, zaniżamy sobie odporność, jeżeli mamy niskie wibracje, tak? Dlatego warto jest dbać o, o <clears throat> wiecie, ja nie mówię te szczyty wibracyjne, tak? Bo to jest trudne, naprawdę.